Gincore to wyspecjalizowane oprogramowanie do prowadzenia księgowości w serwisach i warsztatach naprawczych. Profesjonalne, szybkie, łatwo integrujące się rozwiązanie do automatyzacji Twojego biznesu. Obejmuje systemy C R M, E R P, W M S, które są połączone w jedną kompleksową platformę programowo-sprzętową, otwierającą przed Tobą szerokie możliwości. Zmniejsz koszty obsługi każdego zamówienia już od pierwszego dnia korzystania dzięki maksymalnej automatyzacji wszystkich procesów biznesowych. Popraw reputację firmy i zredukuj liczbę konfliktów o połowę dzięki programowej kontroli terminów realizacji zamówień. Już po tygodniu poczujesz różnicę. Dzięki rozwiązaniom chmurowym dostęp do systemu jest możliwy z dowolnego miejsca na świecie przez dwadzieścia cztery godziny na dobę. Eliminuje nadmiar i braki na magazynach od pierwszej dostawy dzięki adresowemu systemowi przechowywania i oznaczaniu kodami kreskowymi. Chroni przed oszustwami ze strony personelu przez cały okres użytkowania dzięki rejestrowaniu wszystkich działań w systemie. Zwiększ liczbę zamówień kilkukrotnie dzięki zintegrowanym narzędziom marketingowym, które pozwalają śledzić źródła ruchu, liczyć konwersje, dokładnie pokazywać, ile kosztuje Cię każdy klient. Zapewnia dokładne informacje o zadłużeniu wobec dostawców, obrotowych i trwałych aktywach, czystym zysku i wielu innych dzięki pełnowartościowemu programowi księgowemu. Daje możliwość szybkiego przejścia z dowolnego innego systemu księgowego bez utraty danych. Szkolenie trwa nie dłużej niż piętnaście minut. To doskonała szansa, aby podnieść swój biznes na nowy poziom. Zarejestruj się i otrzymaj czternaście dni bezpłatnego dostępu już dziś.